Siemano, ja nazywam się Ksalwerowy i zapraszam was na trzeci odcinek z E T S dwa. W ostatnim odcinku skończyliśmy trasę do Poznania, więc zobaczmy, co mamy dalej. Ok, no tutaj widzę, że mamy, tak wspomniałem, w dzisiejszym odcinku jedziemy do Warszawy, za to cenimy najwięcej hajsu, aż, no w sensie z Poznania, za cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt cztery, więc przyjmiemy sobie zlecenie, bo tam stadion Bayernu Monachium. Dobra, chyba wszystko ogarnąłem i powinno działać już. Więc mam nadzieję, że faktycznie działa. No i dobra. Teraz mamy... Czekajcie, ty. Aha, bo to się nie tak zmienia. Teraz mamy Renault na blachach S B I. Nie wiem sobie. To jest chyba bielsko-biała. Dobra, trochę mi się źle teraz inaczej mam przypisane przyciski, ale jakoś damy radę. Dobra, jeździ. Dobra, jeździ już. Więc możemy wyruszać. Tylko gdzie ja mam jechać? Co to jest za wyjazd? Jak mnie ustawiłem? Jak jestem ustawiony, ja nie mogę. Dobra. I mam nadzieję, że już bez żadnych problemów dojedziemy. Chyba nic nie jechało. O kurde, prawie bym walnął, ja nie mogę. W ogóle fajnie z tej perspektywy wygląda Poznań. Mega mi się to podoba. Dzisiaj w ogóle jeden odcinek z E T S-a nagram. I dwa odcinki z Basa, tyle że ja to nagrywam po prostu na zapas. Więc dlatego, że po prostu mieć, wiecie, na początku jeszcze więcej materiałów. Czemu tu jest nagle pięćdziesiąt? Czekajcie, może podjadę trochę bliżej. Z tamtej strony nic nie jedzie. Ej! No! Sorry, walnie lekko pewnie, ale... Okej, jesteśmy znowu w Poznaniu. Kurczę. Tylko że my teraz chyba od drugiej strony jedziemy. Ale fajnie, przynajmniej coś nowego. Okej, zaraz światła mamy. Teraz w sumie ogarnąłem, że w ogóle tam kierunkowskazu nie włączyłem. Nie, czy ja włączyłem już? <laughs> Zapomniałem. Dobra, to zaraz pewnie będzie... Okej, już się robi zielone. Okej, on jedzie tam, to... O, chyba policja nawet jechała. W ogóle ciekawi mnie, jak oni zrobili tą stolicę. W sensie, jak ona będzie wyglądać na odcinku. W sensie, na odcinku jej w grze, no. Wiadomo, o co chodzi. Chyba. Dobra, nic nie jedzie, to myślę, że możemy wjechać.
O, ostatnio do tej firmy wjeżdżaliśmy, co mamy ją tutaj po lewej. Dobra, my w sumie zaraz wyjeżdżamy stąd to... Aha, bo będziemy jechać chyba dwójką w większości. No dobrze, będzie przynajmniej szybciej powinno nam pójść. Ty nawet tu osiemdziesiąt, ale czekaj, bo czekaj, bo trzeba skręcić. Okej, już dojeżdżamy do węzła za dwójką. Tutaj mamy na Berlin, co już zresztą pamiętamy z poprzedniego odcinka. No a tutaj jedziemy na Łódź. Widzę, że ta ciężarówka ma troszkę słabsze paliwo. W sensie nie ma go za dużo, to gdzieś sobie po drodze zatankujemy. W ogóle fajnie tutaj to wygląda, że jest takie... Ta barierka jest taka, w sumie to nie jest barierka, to jest po prostu, żeby było ciszej, takie niebieskie. Idziemy. Ciekawi jest mnie, czy dalej tu też są jeszcze bramki na dwójce? Pewnie nie. Dobra, jedziemy. Nie ukrywam, to mnie trochę irytuje to, że ta kierownica zaczyna mi jakby tak coś nie... Strasznie mi wibruje, nie wiem czemu. Chyba że jak jadę pod górę, to tak się dzieje. Okej, do Łodzi sto czterdzieści trzy kilometry, do Warszawy dwieście sześć. No, czyli jeszcze kawałek jedziemy. Okej, zbliżamy się do czegoś powoli, jakiejś pewnej rzeczy. O, stacja paliw już widzę. I parking. To sobie skorzystam. Tam jeszcze będzie jakiś parking potem? W sumie to nie wiem. Dobra, jedziemy od razu. Od razu trzydzieści, ja pierniczę. Dobra, gdzie tu możemy? Petrol. To jest jakiś szelp nie na licencji, czy co? Trochę tak wygląda. A nie działa. Dobra, tankujemy trochę pewnie zejdzie pracodawcy. I to ile? siedemset euro. Ja nie mogę. Dobra, ja też tu zaparkuję. Bo muszę jeszcze coś zrobić. Więc poczekajcie chwilkę. I zaraz wracam. Witam z powrotem. No to co? Jedziemy. Dobra, chyba nic nie jedzie z tamtej strony. Tylko strasznie... Nie, nic nie jedzie, dobra.
W ogóle jakieś wiadukty są porobione. Tam był jeden wcześniej. Może przez jeszcze było widać na tym lusterku. A tu mamy drugi. Ciekawe, czy co to jest za droga? Pewnie, tak, pewnie jest tego tak zrobione dla otoczenia pewnie. A nie, tu ogólnie jest odpoczynek. A to fajnie. Myślałem, że już będzie tutaj pobór opłaty, ale widocznie pewnie do samej Warszawy pewnie jest pobór opłaty. Pewnie zaraz pewnie tu jest zjazd na Łódź pewnie dlatego. Ale nikt tu nie zjeżdża i tak chyba. A nie są jakieś, a nie, jest jakaś ciężarówka. Są tam jakieś auta, ciężarówki stoją. W sumie tak też tam powinien być jakiś kibel czy coś, bo raczej wątpię, że komuś się opłaca na sam parking zjeżdżać. Chyba że żeby sobie prowadzący na chwilę zjadł. Ale tak to raczej za bardzo się nikomu nie będzie opłacać. Dobra, chyba aktualna wycieraczki chyba okej, sobie radzą. W ogóle teraz widzę, że tutaj jeszcze jest trzydziesta europejska droga. W ogóle teraz jeszcze pierwszego odcinka nie ma, kiedy jeszcze to nagrywam. Bo problem był taki, że... O właśnie, tu sto dziesięć, dobra, to to ignoruję. Był pierwszy odcinek, że czekajcie, bo tu już jest dziewięćdziesiąt. siedemdziesiąt tu już jest. Ty, burza nawet, ja nie mogę. Czekajcie, no nie, bo zaraz mi naliczy. Yy, tutaj. O kurczę, prawie bym w niego walnął. Dobra, to nie był do końca dobry pomysł, bo ktoś tu jeszcze płaci jednak. A co gdybym tak się wszedł w rył za kogoś? Szybko jedziemy, jedź, jedź. Dajesz, jedziemy. Damy radę. O nie, <laughs> nie działa. siedemdziesiąt dziewięć euro. Kurczę, myślałem, że zadziała. Chciałem sprawdzić, czy jadę bramki. Ale teraz się ponuro zrobiło. Ale jeszcze kawałek jazdy. Tu stawiam, że jest pewnie zjazd na Łódź. sto dziesięć jest, nie osiemdziesiąt, proszę mi nie robić w konia. Łódź Gdańsk, no tak jak mówiłem. Aha, bo ja lightów nie mam włączonych. O ja nie mogę, dobra, mamy pierwszy mandat. Tylko jednak nie za prędkość. Tutaj mamy na Łódź i Katowice już widzę, czy aż dwa węzły do Łodzi. No ale my jeszcze mamy siedemdziesiąt kilometrów podróży, konkretnie jeszcze godzinę jazdy. Ale zbliżamy się chyba... Nie no jak do... Nie no nie gadaj, że są znowu bramki. Ja pierniczę, ty dwa razy bramki. O kurde. I naprawdę już porypało. Ale że ta policja już sobie pojechała, bo ja chcę tutaj gdzieś zjechać. Nie, ona chyba tam jeszcze stoi. Tutaj mamy wolne. Jak ktoś mi się wryje, to nie będę ręczył. O nie. No weź jedź.
Dobra. Chyba trochę przestało lać, czy mi się wydaje? No leje, gdzie tam? Czyli podsumowując, jeszcze pięćdziesiąt kilometrów, czy pewnie jakieś czterdzieści pięć kilometrów jeszcze opłaty. O, to jest w ogóle torowisko. A się nie będę za bardzo rozglądać. Ale już kolejny nocleg tu jest i stacja paliw, ale my w sumie nie potrzebujemy. Już, no bo już tankowałem. I jadę niby za szybko znowu. To jest ta sama stacja znowu, czy mi się wyda? To jest dosłownie ta sama stacja jest. Może pójdę po barwach. To jest chyba jakiś nielicencjonowany Shell chyba. Będzie płatna droga się kończyć. No i zbliżamy się do fotoradaru, więc zaraz pewnie będzie siedemdziesiąt jakieś. Ale już do Warszawy dojechaliśmy. Ty, ale ta Warszawa? sześć euro tu jest tylko. O kurczę. sześć euro, czy jak do Łodzi to jeszcze pół bidy. Tylko widzę według tej flagi, że my bardziej z boku Warszawy będziemy wjeżdżać. Ale, ej, ale ta Warszawa to już... Nie no, znowu stolica Polski jest faworyzowana. W Fermusie też tak jest. Właśnie, trzeba sobie kiedyś kupić Fermusa i z tego też zrobić serię. A, tu się już autostrada kończy, to już pewnie za chwilę będzie pięćdziesiąt pewnie. Okej, wjeżdżamy do Warszawy. Teraz pewnie pięćdziesiąt? Nie, siedemdziesiąt nawet. A, to nie tak źle nawet. O, Pałac Kultury i Nauki. Nie no, dosłownie, stolica bardziej faworyzowana, ja nie mogę. To miasto Warszawa. Dosłownie, ej, ale naprawdę, tu ładnie wygląda już. Co prawda w większości to jest tło, do którego nie możemy wjechać. I to jest właśnie dla mnie do tej pory minus, że my do tych rejonów w ogóle nie możemy wjechać. A, a można byłoby przecież. Co by to komu szkodziło? Jeśli jeszcze tam jedziemy kawałek w tamten rejon. A, już nie będę zmieniać pasów, też poczekam. No i ja rozumiem, przecież można byłoby sam przejechać przez Warszawę. Naprawdę czasem trochę szkoda, żałuję, że... No to jest właśnie dosyć słabe, że nie mogę na co tam wjechać czy coś. No niestety, to jest trochę dla mnie minus tego dodatku. Okej, już się praktycznie ciemno zrobiło. Będziemy zaraz wjeżdżać już na teren. Dobra, mi się chyba nie chce znowu parkować. Dziś se odpuszczę parkowanie, bo chcę jeszcze dla was jeszcze jeden odcinek nagrać. Teraz w sumie ładne to parkowanie byłoby, ale nie chcę mi się teraz męczyć, wiecie? Okej. Może ładunek wysokiej wartości. Dobra, zobaczmy, co tam nam się trafiło. Okej, no to tak. Warszawa, o, o, do Ostrawy, ale do Ostrawy to ja od razu nie chcę jechać. W następnym odcinku, a nie, to z Wrocławia, cholircia. Katowice, no do następnego odcinku będą Katowice prawdopodobnie. Cóż, trzymajcie się tego odcinka z E T S dwa i widzimy się wkrótce w następnym odcinku na moim kanale. Trzymajcie się na kanale, no. Trzymajcie się, cześć.